Nie wiem, nie, ciężkie, ciężkie. Najcięższe pytanie zadać, co można tego... Nie, no nie, no bo tak, no, to zawsze modlitwa jest potrzebna. Słowo, zdanie po suahili. Haraka, haraka, haku, haku. Jeszcze raz. Szczęść Boże, ksiądz Adrian Karwowski, pochodzący z Moniek, pracujący ostatnio w parafii jako pierwszej po święceniach i skończyłem tutaj seminarium i pracowałem w parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Rodzin. No i stamtąd wyjechałem na misję do Tanzanii. Jak to się zaczęło? No się zaczęło, zawsze wiedziałem, że za bardzo długo w Polsce pewnie nie będę posługiwał, czy nawet pracował, bo całe życie mieszkałem za granicą w różnych krajach. Jakoś wyjazd do innego kraju, do pracy w innym miejscu nie stanowił dla mnie żadnego problemu. No i pewnego dnia pojawiła się taka propozycja, myśl, że może właśnie wyjechać na misję. I udałem się do księdza arcybiskupa obecnego wtedy Tadeusza Wojdy i on powiedział, że tak, jeżeli chcesz jechać, to tylko Afryka. Tam myślę, że najlepiej, to znaczy tam jest potrzeba. Ja powiedziałem, dobrze, nie ma problemu, tylko ja mam jeden warunek ze swojej <laughs> strony, żeby to był kraj anglojęzyczny. No i ksiądz Tadeusz powiedział bezpośrednio, dobrze, kraj anglojęzyczny w Afryce to jest Kenia, Uganda, Tanzania, proszę sobie wybrać. No i wybrałem Tanzanię. Tak, ja jestem dalej księdzem diecezjalnym. To działa na takiej zasadzie, tak łatwo, szybko tłumacząc, że jestem dalej księdzem diecezjalnym naszej diecezji, ale wynajętym na ten czas kontraktu, bo każdy misjonarz podpisuje kontrakt misyjny. I on jest różny na 4, na 5 lat, na 6, na 8, na 12, kto ile chce. Tak? Ale ten kontrakt też jak się skończy, to on potem się przedłuża dalej. Ja zostałem po prostu, można powiedzieć tak właśnie, wynajęty do diecezji Arusha, czyli w Tanzanii. Jestem w parafii masajsko-suahili, może tak powiem, ale większość jest Masajów. No i tam posługuję razem z moimi innymi kolegami, którzy tam ze mną posługują. No i można powiedzieć, że jestem wikariuszem, tak, parafii, aczkolwiek tam nie ma takiej za bardzo funkcji, bo można, ja powiem to tak, że ja jestem proboszczem i robię swoje i drugi ksiądz, który tam jest, też jest ala proboszczem i też robi swoje. Nie wchodzimy sobie w drogę, ustalamy oczywiście razem, mieszkamy, ustalamy razem wszystkie jakieś święta, uroczystości, ale tam nie ma, że on coś mi mówi, że mam zrobić, albo ja mu mówię, że ma coś zrobić. Po prostu robimy to, co mamy do zrobienia, czyli sakramenty, rozmowy, katechizacja.
To parafia, w której posługuję, obecnie ma 40 takich stacji dojazdowych, miejsc modlitwy, gdzie się spotykamy. Nie są to wszędzie jakieś kaplice czy coś, bo w wielu miejscach są po prostu drzewo, pod drzewem ktoś z jakiejś wioseczki bocznej, czy tam przy domu, gdzie mieszka, przy tym drzewie, przynosi stół, rozstawiamy i tu już jest miejsce modlitwy. Tylko że to jest cały czas w te jedno miejsce modlitwy i tam też się gromadzi wspólnota na modlitwie, kiedy księdza nie ma. Więc mówię, mam takich 40, gdzie obsługujemy i w przeciągu miesiąca przynajmniej raz zawsze, raz, a nawet dwa razy w miesiącu staramy się dotrzeć do tych wspólnot. Co do mszy świętej i jak oni to przeżywają, to jest też to i inaczej różnica, choćby właśnie taka, że na przykład podczas aktu pokutnego wszyscy klękają, tak? I akt spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, jak mówimy u nas, no na mszy świętej po Suahili, to wszyscy klękają, tak? I ten akt pokutny jest naklęcząco. Następnie na przykład procesja z darami. Każdy wychodzi i przynosi, jest to długa linia i ksiądz odbiera wszystkie dary, wszystko to, co przynoszą, bo tam też nie ofiarowują, ofiarowują trochę jakichś tam pieniędzy, ówczes tamtejszej waluty, ale w większości to jest proszek, mydło, cukier, makaron, ryż, jajko, ktoś bardziej zamożny kurę przyniesie, więc to są ich dary ołtarza, które przynoszą. No i też śpiewy, klaskanie, tak, często na takiej zasadzie. Na moim terenie jest dużo plemion, tak, bo ich zliczyć wszystkich to jest ciężko, jest naprawdę dużo. W większości obok mnie to są Masajowie, czyli ludność masajska, ale też jest i Kuria, jest i, ojejku, nie pamiętam tej nazwy, Ładzia? Nie pamiętam, nie przywiązuję po prostu nazwy do tych plemion, bo po prostu wiem, że Masaje to po masajsku i to jest jedno plemię, a reszta to po prostu już są Tanzańczycy dla mnie, którzy posługują się Suahili, aczkolwiek każde plemię ma jeszcze swój dodatkowy język, tak? I rozmawiają, ale ogólnym językiem jest jakby Suahili. <laughs> To byłoby piękne. <laughs> Gdyby każdy z Tanzanii posługiwał się trzema językami. Niby na stronie internetowej to tak samo jak ksiądz arcybiskup Tadeusz Wojda powiedział, że Tanzania jest anglojęzyczna. Nie jest anglojęzyczna. Gdzieś tam w dużym mieście trochę znają ten angielski, ale też to jest taki łamany i nie za bardzo. Suahili wszędzie się dogadasz. Tak, ale angielski to już jest na lotnisku, w jakimś ofisie, tak. Ale u mnie na przykład na wiosce, gdzie ja jestem, no w buszu, Tam się nie dogadasz w ogóle po angielsku. Nawet w szpitaliku jakimś małym. Teraz mamy szpital obok siebie otwarty, właśnie taki można powiedzieć ala nasz parafialny, bo pomagaliśmy go zbudować. Mamy lekarza, no to lekarz zna trochę angielskiego, ale też nie aż tak bardzo mocno dobrze. To, co mnie może nauczyło właśnie bardzo mocno w Tanzanii, to przede wszystkim może szacunek do niektórych takich prozaicznych, prostych spraw, które też my mamy, tak? Choćby na przykład szacunek do tej wody, że tu w Polsce sobie odkręcam kran i mam wodę, tak? W Tanzanii też jest woda, ale na przykład w parafii mamy wodę, mamy studnię głębinową, tak? Ale w wielu miejscach po prostu ludzie przychodzą do nas po wodę kilka kilometrów, żeby ją czerpać, tak? Czyli taki szacunek do wody. To jest może jedna rzecz. Druga rzecz do energii. Też tak samo, bo w Polsce też, czy gdziekolwiek idzie w Europie, na świecie, mamy dostęp dobry do tej do elektrowni, czy do prądu, jest w gniazdkach wszystko, a u nas też, mimo że mam słup normalny podłączony do komunikacji, nie do komunikacji, no jestem podłączony do elektrowni jakiejś tam miejskiej gdzieś, przesył mam, ale też mi przycinają kilka razy dziennie, albo w ciągu dnia w ogóle nie ma i dopiero na noc dają prąd, tak? W takim sensie. To. No i też pokazanie czegoś takiego, że znaczy chcę nawiązać do jedzenia, tak? Bo jesteśmy też przyzwyczajeni jako może i Polacy, czy ja akurat może jestem przyzwyczajony do jakichś różnych czasami potraw, czy coś takiego, że z tego też można zrezygnować na rzecz innych, bo w Tanzanii nie ma wszystkich potraw, nie może jestem kucharzem akurat z zawodu, bo skończyłem taką szkołę, umiem gotować, jak chcę coś na przykład zrobić, no to czasami brakuje mi tam produktów, a z kolei chcę taki produkt, no to jest albo bardzo drogi, że no nie będę go kupywał. Mogę podać przykład na przykład owsianki. U nas owsianka kosztuje tutaj, no tu miejsce na twoją reklamę. <laughs> Biedronka czy Lidl, tak? Kupujemy owsiankę pół kilograma za 3 zł, 4, coś takiego, tak? Zwyczajną owsiankę. A w Tanzanii z kolei ona kosztuje taka sama owsianka i wyprodukowana w Tanzanii kosztuje 20 zł, 25, tak? A dlaczego? No z tego powodu, że Tanzańczycy uważają, że to jest produkt europejski dla białego człowieka. Bo Tanzańczyk tego nie kupi, tego nie zje. Więc oni wrzucają taką marżę, a to jest produkt Tanzanii. A inne rzeczy na przykład są bardzo tanie, tak? Owoce, nie owoce, to co się wyprodukuje samemu, to co jest na rynkach. Lokalne, tak.
To w moim w kwestii właśnie takiej wartościowania i spojrzenia na coś inaczej. Że czegoś nieraz nam brakuje, bo tam nie ma na przykład wędlin żadnych, kabanosików, niczego, a dobrze by się coś takiego czasami zjadło, więc się przywozi też to z Polski, jak jest się na urlopie, żeby przywieźć, tak? Czyli to są takie rarytaski, można powiedzieć. O. To będzie takie na zakończenie słowo, zdanie po suahili. Haraka, haraka, haina baraka. Czyli można powiedzieć, śpiesz się powoli, albo powoli, powoli, bo jak robisz coś szybko, to nie będzie Bożego błogosławieństwa. Więc co robimy w życiu? Róbmy to powoli, zdecydowanie, a potem, a Pan Bóg będzie też to błogosławił. Czyli haraka, haraka, haina baraka. Szczęść Boże.